Wkładasz dwa do modelu i nie chcą wystartować.
Mhm.
Na przykład się nie, nie windują, że one nie są sfajczone, wiesz, fizycznie na końcówce mocy czy coś, tylko po prostu.
Tak, dokładnie, no. A właśnie, no to właśnie, no. Ale, ale zobacz, to nic się nie dzieje takiego, no. Traci jakąkolwiek moc.
Dlatego ja też każdemu mówię właśnie, że jak szczotki, a bez szczotki to bez szczotki chodzą.
No, przede wszystkim jest to autonomiczny system łódki zanętowej. Tutaj najważniejszą i największą innowacją jest to, że zasięg przestaje mieć znaczenie. Tutaj do zaplanowania trasy wystarczy wbić kilka waypointów i, i po prostu puścić łódkę. Łódka sama wykona zadanie, sama wróci na, na bazę, czyli miejsce, z, której, z którego wypłynęła. Co jeszcze? Może Błażej też opowie coś.
Przede wszystkim zniknie pytanie odwieczne, e, panie, ile to ma zasięgu?
Tak, tak.
I tutaj jest na pewno duży plus. E, możemy sobie na mapie, którą wcześniej ściągamy e, na urządzenie, e, czyli tablet, telefon. Docelowo będzie to raczej tablet, e, z racji no, gabarytu wyświetlacza, wygody użytkowania i tak dalej. Możemy sobie ściągnąć, tak jak mówiłem wcześniej, tą mapę. Ustawiamy sobie punkty już na mapie. Dajemy komendę płyń i ona tam płynie.
Tak, yy,
Aparatura nie, nie jest nam do niczego potrzebna w tym momencie.
dokładnie. Aparatura też już nie, nie ma, nie ma znaczenia i, i jej zasięgi. Yy, możemy sobie zaplanować w, w tak zwanym mission planerze, yy, do, do którego punktu ma dopłynąć, którą klapę otworzyć, czy prawą, czy lewą, yy, czy dopłynąć jeszcze do następnego i dopiero wrócić na bazę.
Światła, halogen przedni, w planach tutaj jesteśmy nad wodą pięć minut, a już są w planach robienie ścieżki zanętowej, napływanie na punkt piętnaście metrów dalej, czyli możemy na zawodach na przykład ustawić sobie model piętnaście metrów przed punkt, miejscem nęconym i ten model będzie nam tam wracał co piętnaście minut i sobie dryfem w, z, w, z tonią wody czy, czy, czy prądem wody e, dryfował w drugą stronę.
Yy, tak.
To by była bardzo wygodna sprawa. Co tam jeszcze? To otwieranie komór, tak jak mówiłeś.
Praktycznie no nieograniczone możliwości z tego, co tutaj widzimy na dzień dobry.
Tak, w każdej, w każdej chwili oczywiście, jak ktoś sobie tego życzy, może się przepiąć i jednym pstryknięciem aparatury tak naprawdę na sterowanie z aparatury, choć, choć tutaj aparatura najmniejsze znaczenie ma, bo, bo system jest w pełni.
Myślę, że dla tradycjonalistów aparatura chociażby podstawowa musiałaby być, bo jednak jest to model, jeszcze, no nie jest to totalnie autonomiczna, autonomiczny sprzęt.
Też, je, też, też jest taka możliwość, oczywiście.
Dodatkowo oczywiście będzie to docelowo połączone z echosondą Raymarine. Na dzień dobry takie plany. Zasięg jest przetestowany. W tym momencie tutaj mamy opłynięte jakieś czterysta siedemdziesiąt metrów, zbiornik dookoła, wszystko, wszystko gra.
Płynęliśmy zbiornik dookoła, to może wykorzystajmy tą funkcjonalność do tego, żeby stworzyć mapę. To jest możliwe?
Jak najbardziej.
Pewnie, pewnie, jak najbardziej jest możliwe stworzenie.
Na wcześniej pobranych mapach widzimy cały zbiornik. Jesteśmy tutaj akurat nad zalewem w Kobylej Górze, w okolicach tutaj moich. My jesteśmy dokładnie tutaj przy tamie. Punkt będziemy zaznaczać przy pomoście tutaj dla celów filmowych, to jest parę tam naście, może dziesięć metrów. No i tutaj może to już przemo dalej.
Okej, dobra, to płyniemy w takim razie manualnie, manualnie sobie. A, już płynęła chyba w ten.
No i spokojnie nowicznie to.
Dobra, płyniemy sobie manualnie zaznaczyć punkt.
W tym momencie łódka płynie do e, pomostu, tam będziemy zaznaczać właśnie punkt, czyli tak zwany waypoint. Oczywiście, tak jak mówiłem wcześniej, można to zaznaczyć z pozycji mapy, czyli klikając w danym miejscu na, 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 na mapie i zaznaczając go, bądź dopływając tam ręcznie i też zaznaczając.
Dobra, jesteśmy już przy pomoście.
Jakieś dwa trzy metry przy pomoście
Tak, dokładnie to widać. Klikamy sobie zapisz miejsce łódki. Nazywamy na, na przykład P M. Ok, tutaj. Dobra, i dopływamy sobie do punktu wcześniej zaznaczonego dom.
Poszły!
I mamy tutaj wybór otwarcia klap. Oczywiście jak do domu płyniemy, klikamy nie, autopowrót również nie. I płyń teraz. Dobra, i łódka płynie. Płynie sobie do nas. Dobra.
i mamy model praktycznie pod nogami.
Tak, model jest w, dokładnie w punkcie, z, której, z którego wypłynął. I teraz co? I teraz sobie yy, Teraz sobie popłyniemy po prostu, tutaj miałem taki zaczep przy brzegu, dobra, popłyniemy sobie do punktu, który zaznaczyliśmy, czyli pomost. Nie otwieramy klap i, i klikamy sobie oczywiście, żeby automatycznie z, od tego pomostu wrócił do, po dopłynięciu, żeby wrócił na, na bazę. No i teraz dokładnie widzimy, ile zostało do celu. Ona w tym momencie na dziesięć metrów zwalnia po to, żeby idealnie naprowadzić na, na punkt. Dobra, mamy, jest na miejscu i łódka wraca do brzegu.
Zaraz będzie powtórka.
This shit so hard like this. This.
Za szybko płynie.
Tak?
<laughs> Za szybko.
No tak, no bo odczyt echosondy jest. Nie? Znaczy pokazuję, ale...
Okej.
No tak, tak, za szybko płynie.
No sorry.
To twoja wina, że za szybko płynie.
To prawda. To już jest wina, winowajcą jest konstruktor. Ewidentnie. Ewidentnie dał ciała. Łódka za szybko płynie.
No sorry.
Słuchajcie, to umawiamy się tak. Przez ciebie za szybko płynie, a przez ciebie za daleko. <laughs>
Dokładnie.
Przemek, tytułem podsumowania
Tak?
Nie widzę łódki.
całego zdarzenia,
<laughs>
No jesteśmy bardzo pozytywnie zadowoleni z testów, tak naprawdę. Tym...
bo ty pierwszy raz miałeś do czynienia z bezszczotkami, baliśmy się tego, nie?
Tak, tym bardziej, że troszkę się bałem tego i chciałem i bałem się troszkę yy, tych bezszczotek, natomiast okazało, okazało się, że właściwie nie musiałem nic ustawiać. Ona automatycznie się skalibrowała, automatycznie dopasowała i pływa to wyśmienicie. Jestem bardzo zadowolony z dzisiejszych testów.
Błażej, sceptyk, nie wierzył, że coś może zrobić na nim wielkie wrażenie. Jakie wrażenie?
No tu nie chodzi o wrażenie, no po prostu yy, co, no, no, no. Raymarine chodzi, tak, działa, w cudzysłowie chodzi, pływa, wszystko, zasięg jest, jest super. Do tego tutaj autopilot e, nazwany naviBOAT, e, czy tak zostanie, nie wiemy jeszcze. Krótko mówiąc, petarda. No nie ma co tu opisywać.
No dobrze, jakie plany tego całego przedsięwzięcia? Zaczynamy w naszych modelach, tak?
Tak, jak najbardziej.
E,
Przede, przede, przede wszystkim jeśli chodzi o modele właśnie, żeby tutaj konfiguracja była no już na full wypasie. E, raczej przewidziane będzie to do Barracudy Big. E, poniekąd są plany i myślę, że będą zrealizowane w tym sezonie, jak nie na początku, to co najmniej w połowie. E, czyli powstanie nowy, nowy kadłub, pośredni pomiędzy Barracudą Standard a Bigiem, żeby po prostu było można tam wszystko to, co potrzeba, wygodnie zamontować i żeby model też no, nie bał się praktycznie każdej wody. W konfiguracji tylko na pewno na bezszczotkach, tylko oczywiście z Raymarinem bądź jeszcze może jakąś lepszą, bardziej zaawansowaną echosondą. No i oczywiście tutaj z Navi G P S-em, NaviBoatem, czy, czy, czy jak to jeszcze będzie nazwane, nie wiemy. Tyle, no jest petarda. Czekaj, bo tej łódki nie widzę.
I już płynie do punktu kontrolnego naszego. Z powrotem.
jest petardo.
Ryb tu nie mam, bo to P Z W, a coś się, po, coś się pojawiło, czekaj.